Mówią, wszystko co dobre ma swój koniec, ale to nie do końca jest taka prawda. Dzień dobry, drodzy moi. Sevilla, dzień drugi. Swoją drogą, <laughs> ha, ha, ha. Właśnie, miałem kupić e, magnes i to się okazuje trzeba robić zawsze w tym dniu, w którym się postanowi kupić magnes. Bo na razie jeszcze nie kupiłem, a dzisiaj wyjeżdżamy już z Sewilli do Cadiz. Puste ulice, jest dokładnie godzina za piętnaście dziewiąta. Tutaj dzień jakby dużo wcześniej wstaje, właściwie nie, może inaczej, dużo później wstaje, bo okazuje się, że robi się trochę później jasno i w związku z tym Hiszpanie również trochę później wstają. Sevilla miasto przepiękne, czwarte co do wielkości. Przypomnę, w poprzednim materiale pokazywałem wam, jak wygląda wieczorem i jak wygląda e, późnym popołudniem, natomiast dzisiaj pokażę wam, jak wygląda wcześnie rano. Jeszcze kilka rzeczy, zanim wyjedziemy do Cadiz, mam zamiar wam pokazać. Dzień dobry, witajcie. No i prawda jest taka, że moje materiały <laughs> muszą być inne. Jak się okazuje, są za każdym razem, bo ee, no cóż, e, podobno Sevilla, podobno Cadiz e, nie istnieją bez słońca, a jednak okazuje się, co udowadniam, że w styczniu słońca tu jest niewiele. Te poranki też są inne i nie jest to to samo miasto, które widzieliście wczoraj wieczorem, pełne ludzi, tętniące życiem. Teraz jest jakby ciągle jeszcze senne. Jest zmyte wodą. Tutaj właśnie to chciałem zauważyć, że jest tu niesamowicie czysto. Czysto, dosłownie. Tu jest na ulicach ciężko jest znaleźć jakiś papierek. No wiadomo, że jeżeli mówimy o popołudniu czy w wieczorze, to, to te papierki gdzieś się pojawiają, natomiast jak wychodzi się rano, to jest totalnie czysto. Zresztą sami zobaczcie, jest dużo służb, które zachowują ten porządek, które powodują, że jest tutaj dużo ładniej, dużo czyściej, dużo schludniej przede wszystkim. No i teraz raczej Hiszpanie, <clears throat> bo przede wszystkim oni, turystów jest dużo mniej, no, wybierają się do pracy, dopiero wstali, jeszcze są senni ciągle, nierozkręceni, ale myślę, że mimo wszystko jednak już się uśmiechają sami do siebie, bo na pewno po południu będzie trochę więcej słońca.
I nawet o poranku ta przepiękna katedra wygląda zupełnie inaczej. To centrum wygląda inaczej. W ogóle są ściągane dopiero instalacje, wszystkie świetlne instalacje związane ze świętami. No, taka pora, trzeba jedno ściągnąć, drugie założyć. A z drugiej strony szkoda, bo wyglądało to dosyć magicznie. I to działa prawie tak jak w Warszawie, na lewo most, na prawo most, a tak dokładnie na moje lewo rondo, a na prawo, na prawo idziemy Plaza de España. Podobno jedno z najpiękniejszych miejsc w Sewilli. Co prawda podkreślam to na każdym kroku, czasu jest niewiele, natomiast myślę, że warto to miejsce odwiedzić, przynajmniej w jakiejś tam małej części zobaczyć, jak to wygląda i czym mieszkańcy Sycylii mogą się pochwalić. A pochwalić się mogą zresztą nie tylko tym miejscem, bo jest prawdziwa magia. Ale to już wielokrotnie ode mnie usłyszeliście, że jest tak pięknie, magicznie. To chyba te piękno i ta magia będzie dopiero teraz. Pokazywałem wam wcześniej uniwersytet, natomiast teraz będzie okolica związana właśnie z Plaza de España. U, patrzę na to i naprawdę widzę, że tu będzie się dużo, dużo fajnych rzeczy działo. Zobaczcie.
No muszę wam powiedzieć, że są miejsca na świecie, które potrafią zaskoczyć i to miejsce <laughs> zdecydowanie zaskakuje. Dzisiaj będzie dużo więcej obrazków, a dużo mniej czego? No oczywiście mojego gadania i z tego powodu bardzo się cieszę. No i przy okazji temu miejscu poświęcimy naprawdę, naprawdę więcej czasu, bo jest tego warte. Po prostu rozmawialiśmy tak sobie w pewnym momencie. Marcin stwierdził, a widziałeś nasze łazienki królewskie? Mhm. Widziałem. No i przyznać muszę, że nasze łazienki królewskie są rzeczywiście łazienki w tym wypadku.
Piękne azulejos i do tego jeszcze niesamowita, e, pięknie wyglądająca cegła, bo jest jej tu naprawdę wiele. Myślę, że jeden z piękniejszych obiektów, jakie w życiu widziałem, pałac. Niby zwykły pałac. Tam się w ogóle szykowała jakaś impreza policyjna, taka dosyć duża. Łażenie tutaj sprawia wielką przyjemność i naprawdę trzeba mieć sporo czasu, żeby zajrzeć to tu, to tam, a przy okazji okazało się, że możemy pojechać nie z dworca głównego w Sewilli, tylko z dworca takiego chyba trochę mniejszego. W związku z tym już w tym momencie do Cadiz zmierzamy właśnie tam. Jeszcze kawałek przejdziemy sobie ulicami, jeszcze co nieco w Sewilli wam pokażę, ale przyznać muszę, że miasto wciąga i miasto powoduje, że dobrze by to było wrócić przynajmniej na jakieś dwa dni, żeby się posnuć po prostu tymi uliczkami, żeby sobie pochodzić, żeby poczuć klimat miasta. No zdecydowanie lepiej byłoby e, przy nieco wyższej temperaturze, w okolicach myślę dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni, bo więcej to już tutaj może być naprawdę gorąco. Chociaż są miejsca, w których można się skryć w takich wypadkach. Panie i panowie, zdecydowana, zdecydowanie e, Sevilla zaskoczyła mnie pozytywnie. Myślałem, że to będzie taki moloch, bardziej miasto związane z przemysłem, z finansjerą i tak dalej, a tu okazuje się, zabytków jest mnóstwo i jest naprawdę przepiękne. Dlatego z czystym sumieniem mogę polecić. Co nie znaczy wcale, że kończymy dzisiejszy materiał. A jak sami widzicie, tu jest dojście, stąd można sobie dojść do tego zamku, połazić jeszcze po drodze. Jeżeli ktoś chciałby przejechać się rowerem, zobaczcie, tutaj są rowery, ale można też wsiąść w bryczkę, czego nie polecam, bo biedne konie marzną na zimnie lub e, topią się wręcz na, e, przy gorącej temperaturze.
Miejsce do pochodzenia, miejsce do posiedzenia, pozwiedzania. No generalnie z czystym sumieniem mogę polecić. Jeżeli ktoś lubi taki klimat, to zdecydowanie będzie tu zadowolony. No i taka informacja, co niektórym może się przydać, oto jest dworzec. Dworzec wygląda tak, za moimi plecami. E, I to jest San Bernardo. Na pewno jeździ tutaj Renfe, czyli sieć, która pomoże nam dostać się do Cadiz. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Było. No dobra, jedenasta zero osiem. No i wszystko jasne, bilety zakupione, tak wyglądają bilety. Zakupujemy je tutaj w tym miejscu, żebyście się nie zdziwili. No i ciąg dalszy następuje o tyle, że idziemy z tym biletem do furtki, która, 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 która działa. Przynajmniej powinna. Coś im nie idzie. O, dobra. Tylko że się nie otworzyła. Coś się zepsuło. O, o, o. Czyli za szybko. Aha, okej.
Za wcześnie.
Okej.
thirty minutes before to the to the this time.
Okej. Mhm. No problem, thank you. <laughs> No, wychodzi na to, że zanim wejdziecie e, na czterdzieści minut niby, no dobra, zanim wejdziecie do środka na pociąg, to musicie chwilę odczekać, bo nie wpuszczają za wcześnie. No jest to jakieś rozwiązanie, żeby e, nie można było, znaczy żeby się nie tworzyły korki i tacy turyści jak my, którzy przyjeżdżają czterdzieści pięćdziesiąt minut przed samą akcją, e, <clears throat> żeby nie stali tutaj i nie zajmowali miejsca dla innych. Także bilety, jak mówiłem, zakupione szesnaście euro sześćdziesiąt pięć centów. Tyle z Sewilli do Cadiz. E, trasa trwa godzinę czterdzieści niecałe, godzinę trzydzieści dziewięć minut. Także wyjeżdżamy o czasie jedenasta zero osiem. W Cadiz będziemy dwunasta czterdzieści dziewięć. No, warunki bardzo przyzwoite w tych pociągach są, jest czysto, jest ładnie, miejscówki są. W tym wypadku miejsce numer osiemdziesiąt osiem, także przyniesie mi zdecydowanie szczęście. Obok dworca macie postój taksówek, autobusy, czyli jakieś tam na pewno centrum przesiadkowe, nie trzeba na główny dworzec jechać, czyli z samego pałacu lepiej jest tutaj przyjść. No i przede wszystkim jest dużo więcej e, pociągów, bo okazuje się, że praktycznie co godzinę, co niecałą godzinę od, odjeżdża pociąg do Cadiz na przykład, a jest ich tutaj naprawdę dużo. Tutaj jest również linia C jeden, czyli to jest takie e, jak gdyby metro lokalne. E, tym na przykład, tą linią na przykład e, jechaliśmy z, na lotnisku w Maladze z lotniska do miasta i będziemy wracać również w ten sam sposób. Bilety przyzwoicie tanie, jeżeli stosujecie tą drugą sieć, która tu jest. I jak ona się nazywała? I O E? I O E jakoś tak. No napiszę wam na dole, <clears throat> jeżeli stosujecie tą drugą sieć, jest mniej więcej trzy razy droższa. Swoją drogą zobaczcie autobus E A Aeroporto, także stąd również możecie przyjechać lub dojechać na port lotniczy w Sewilli. No i dobra, kolejna rzecz się wyjaśniła, jest tu również metro. Dokładnie w tym miejscu macie stację metra San Bernardo i tutaj możecie wsiąść do metra i pojeździć sobie po Sewilli. A ja chciałem o jeszcze takiej jednej dosyć ważnej rzeczy powiedzieć. Jeżeli chodzi o język hiszpański, nie ma tu większego, przepraszam, język angielski. Nie ma tu większego problemu. Oczywiście hiszpański, jeżeli ktoś zna, druga opcja to jest właśnie język angielski. Co prawda dla mnie jest to pewien problem, bo Hiszpanie mówią w dosyć specyficzny sposób po angielsku, ale płynnie, fajnie i można się z nimi dogadać, a jeżeli... Em, to jest tak jak z Włochami, a jeżeli nie, niedokładnie albo niewyraźnie mówią po angielsku, używają również zwrotów hiszpańskich, to mimo wszystko można się dogadać. Nie było żadnej sytuacji, w której rozłożyłbym ręce i powiedział, nie wiem co zrobić, nie wiem jak zrobić, nie wiem jak się dogadać. Po prostu można się z nimi bez żadnego problemu dogadać. Są bardzo sympatyczni, uśmiechnięci, wystarczy się uśmiechnąć i na ich twarzach również pojawia się sympatia. Także myślę, że jest to kraj, a właściwie są to ludzie, których zaliczyć można do e, zdecydowanie pogodnych ludzi, sympatycznych, chętnych do pomocy i bardzo usłużnych. No dobra, zapomniałem się tak naprawdę pożegnać z wami w ostatnim odcinku. My już jesteśmy w Cadiz, także za tydzień zobaczycie kolejny mega fajny punkt na mapie tej wyprawy. Mam nadzieję, że będzie równie fajnie jak w Sewilli, a może nawet jeszcze lepiej i na to właśnie liczę. Panie i panowie, tak wygląda dworzec w Cadiz. Ja się z wami żegnam, pamiętajcie o mediach społecznościowych. No i cóż, i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, pa!